Witam was, jestem Karwasz, jeśli to jest koniec części serii Let's Play Legacy of Kain Soul Reaver. I cóż mogę wam powiedzieć? Ruszamy dalej przez <clears throat> dawne ziemię klanu Raziela. Najpierw zabijemy tego gula. Nie rozumiem, czemu nie lubicie tej serii. Pierwszy odcinek cieszy się dobrą popularnością, ale co z drugim? No tak, co z drugim? Dobra. Jedyna rozsądna droga to ta. I teraz. Jest, przeżyłem. Co się stało? Coś chyba do wody wpadło. O kurde. Dawać mi... Jest. Dobra. Uja. Tak się kończą zabawy zapałkami. I co, tu jest zamknięte. Otworzyć się nie da. Ej, to są takie cosie. A jakby to tutaj zostawmy, bo do astralnego świata się nie przenosi przedmiotów. O! Co jest?
Uważaj, Raziel, te potwory są duchami wampirów, które za długo pozostawali w astralnym świecie. W tym świecie oni zaczęli pożerać dusze. Nie pozwól im ponownie opanować ciała.
Kurde, no, gdzie jesteś? Tam jest. No. Jesteś już mój. Łykam cię. I wejdźmy na górę. Dobra, teoretycznie przenieśmy się do fizycznego świata. I skoczmy tam. Dobra. A co jakby... Uuu. Tutaj mogę tylko popchnąć, więc... Wiedziałem. Wiecie, skąd wiedziałem? Bo nagrywam już ten odcinek trzeci raz. Albo nawet i czwarty. Jeżeli teraz nie wyjdzie, to zdenerwuję się i sfrustruję. Dobra. Teraz już na później sobie zrzucimy to, żeby móc później tamtędy przejść poprzez świat astralny. Naprawdę chciałem dla was trochę poudawać zdziwienie i w ogóle, <clears throat> ale to nie ma najmniejszego sensu. Desant! Kolej, patrzcie, to jest pułapka. Dawaj duszę! Dał. Dobra. Teraz Raziel będzie dla nas tak tańczył.
No. No. No ej! Gro! Zostawię tego kija tutaj, bo mi się już później nie przyda. Żeby tego nie zrzucić. Byle tego nie zrzucić. Dobra. Dawać mi duszę, jest to jakaś jest. No. I teraz się nie przenosimy do fizycznego świata, ponieważ wtedy, gdybyśmy skoczyli na tamtą kładkę, to by się pod nami zapadła. Kurde! Jest! Teraz na hardcora. Jest. Jestem dzisiaj w formie. Jest. No. Teraz typowa zagadka logiczna. Mamy takie wejścia z takimi wtykami, a tu są takie dwa klocki. <clears throat> Jedyne co jest w tym trudne, to to, że gra nam w żaden sposób nie podpowie, co mamy zrobić. I jeszcze teraz.
I tak, efektownie. No. Teraz nie wiem, po co tutaj stoi ten ogień. No dobra, jak stoi, to niech już stoi. I teraz spadł na... Teraz możemy zrzucić ten klocek. Wsadźmy go na drugi. I to chyba było tutaj. Podwójny skok. Jeszcze jeden. I jesteśmy. I teraz za tymi krętymi tunelami powinien czekać nas nasz brat Milkaja. Weźmy ten kamień. Kurde! You are dead. You know it? Jest dusza. Zawsze się znajdzie jakaś zbłąkana owieczka, którą można się posilić. Jest moja włócznia. To znaczy mój kostur umarłych. Kurde. Do widzenia. Kurde, to są dwaj. Naprawdę efektownie. Normalnie Gangnam Style. Milkaja, przybyłem cię zniszczyć.
Rozumiem, że się na to zgadzasz, Milkaja. Szarża Chucka Norrisa. I finisher z Mortal Kombat. Kurde, coraz, coraz częściej się powtarzam. To nie jest naprawdę miłe. To naprawdę nie jest miłe. No i co? Jesteśmy na środku jakiegoś pomieszczenia, tam jest jakiś ogień. Uj, chyba wiem, o co chodzi. <gasps> Won. Moja ulubiona włócznia kinkietowa. Mam nadzieję, że to coś to jest kinkiet. To jest przełącznik. Co on w ogóle robi? Milkaja. Nie wiem, czy powinienem mówić Milkaj czy Milkaja. Kurde, kusznik! Zdychaj. Spadłem. Nie no, chamstwo. Kurde, prawie spadłem drugi raz. No i co mi to dało? A, już wiem! Dobra, 15 minut już chyba nagrywamy. Więc niedługo zakończymy kolejny odcinek. Naprawdę gra mi się coraz bardziej podoba, poza tym, że jest niekompatybilna z Mirilisem. Ja też chcę na to wejść.
Co to za dziury? Jest tu coś? Dobra. Aha, czyli nie mogę już pociągnąć. Więc lecimy dalej. Kurde, ja osłabł i muszę lec. Jak to mówią starzy Rosjanie, którzy podkładali głos pod tych bohaterów. Kurde, zgubiłem się. To jest jakaś kubka. Jakiegoś popielasa. Kurde, żadnej zbłąkanej duszyczki. Mogę to... Nie, mogę tylko w przód i w tył przesunąć. Dobra, pewnie siedzicie teraz przed <clears throat> monitorami i klniecie, że jestem cienias i w ogóle i że nie umiem przejść tak prostej rzeczy, że nie zauważam oczywistego przejścia. No ale trudno, ja go po prostu nie widzę i tyle. Może trzeba jeszcze raz zejść. W drugą stronę zobaczmy.
No nie. No nie, nie róbcie mi tego. Gro. Nie dość, że no, kolejni przeciwnicy, to jeszcze ich jest dwóch. Jak gra mnie hejci, to już na serio. Zaraz będzie 20 minut i po prostu nie będzie mi się chciało dalej robić, ponieważ to mi będzie wystarczało na dzisiaj, ponieważ odcinki mają być krótkie. Kurde, co tu się z niby stało? Tutaj to już zupełnie jest pojechane wszystko. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Kurde. To jest to samo miejsce, co wcześniej byliśmy. O, można sobie powisieć. Kurde, naprawdę nie wiem, co mam zrobić. Proszę tylko za mocno nie klnijcie na mnie w komentarzach. Wiem, że na pewno rozwiązanie jest gdzieś pod moim nosem, a ja go nie widzę. Dobra, jeszcze raz zobaczę na górę. Ja naprawdę nie rozumiem, co mi to dało, że to coś opuściłem. Dobra. Widać, że to nic nie da. Tu! No. Milkaja. Kurde. Na pewno się naklnęliście przed monitorami. Kurde, tędy? A tu jest ściana. No i spadłem. For fuck's sake.
Widzę, to można popchać. No. Mam nadzieję, że to coś dało. Kurde. Czy ja się podpaliłem? Czy ja się przyparzyłem? Co się dzieje? Nie panuję nad padem. Ludzie, pomóżcie mi. Tracę kontrolę nad samym sobą. To bardzo niedobrze. I życie nam się kończy, no for fuck's sake. Naprawdę niby są te zagadki logiczne, one są tak banalne, że aż nie da się ich zobaczyć. Ludzie szukają czegoś wymyślnego, czegoś ciężkiego do zrozumienia, a po prostu pod nosem mają taką łatwiutką zagadeczkę, <clears throat> że Lara Croft by się na tym załamała. No nareszcie. A, to mi dało. Się kurde pytałem, o co chodzi tutaj. A, no nareszcie, capation. O co w tym chodzi? Dobra, ten tutaj. Ten tutaj.
I co? A nie, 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 nie. Kurde. A. Ale byłem blisko. Musicie przyznać, byłem blisko. I teraz. No i mamy dwie drogi. Jedna jest taka. Dobra, tam nie idę. Za bardzo się boję, że pobłądzę. Idziemy tędy. Ojeja. Robi się coraz dziwniej i straszniej. Dobra, tutaj zapiszemy. Tutaj zakończymy. Kolejny odcinek. Ja byłem Karwasz10, a to jest Legacy of Kain Soul Reaver 1. I komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części Let's Play Legacy of Kain Soul Reaver. Cześć!